Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Subiektywniku Spiskownika. Ten tydzień będzie trochę uboższy, ale w przyszłym nadrobimy i mam nadzieję, że w końcu nagramy odcinek specjalny o globalnym ociepleniu. A tymczasem przejdźmy do slajdów. Jestem absolutnie przeciwny uprzywilejowaniu K K w Polsce, ale akurat tego typu wrzutki troszkę mnie bawią, bo równie dobrze można by powiedzieć, aby z tego samego powodu zlikwidować zarówno ZUS, jak i N F Z. A nawet szkoły, gdyż na przykład w tej chwili nie sądzę, żeby więcej niż dwadzieścia osiem procent ludzi uczęszczała do szkół, więcej niż dwadzieścia osiem procent ludzi było na emeryturze, czy więcej niż dwadzieścia osiem procent ludzi nie płaciło za swojego stomatologa. Przechodząc do kolejnego slajdu. No właśnie, to jest to, co kryje się za C P I. Może to C P I nie jest za duże, ale to i tak nie przeszkadza, aby realne płace spadały po raz dwudziesty pierwszy z rzędu. Jaka to perspektywa dla przyszłych zysków spółek? Nieciekawa. A tu możemy zobaczyć, ile Fed dzień w dzień wydaje na lewo i prawo, aby wypłacić odsetki od sum mu powierzonych. Obecnie jest to ponad sześćset milionów dolarów dziennie. Także to, co widzieliśmy w wypadku szwajcarskiego banku, wkrótce spotka również inne instytucje finansowe, które próbują walczyć z inflacją, a jednocześnie nie zniszczyć rynków kapitałowych. A tutaj slajd, który zbieram do odcinka o globalnym ociepleniu i wynika z niego, że przez ostatnich osiem lat globalne ochłodzenie miało miejsce i to w tempie jedenastu setnych stopnia na dekadę. I to pomimo czterystu pięćdziesięciu bilionów ton emisji, jakich dokonaliśmy w tym okresie. Coś się tu nie zgadza. O tym więcej w odcinku specjalnym. Tego tweeta komentował nawet Elon Musk, a Twitter próbował sprawę wyciszyć, ale na szczęście tak się nie stało. A co w Japonii? Stałe, niekontrolowane zakupy obligacji. Przez bank centralny w ubiegły piątek stało się to dwukrotnie. Zobaczmy, jak wyglądają miesięczne zakupy japońskich obligacji rządowych przez Bank Japonii. Jak długo można utrzymać takie tempo zakupów? Co było w piątek? Już dzisiaj mamy newsy, że dziesięciolatki uderzyło sześćdziesiąt punktów bazowych, gdzie górną granicą miało być pięćdziesiąt. Niestety Bank Japonii nie będzie raczej w stanie zatrzymać dalszej wyprzedaży obligacji i będzie musiał się ratować Q E, co zapewne spowoduje wzrost inflacji i załamanie się całego japońskiego modelu ekonomicznego. Chcę Wam również pokazać obrazki, które zapewne wielokrotnie widzieliście w tych dniach. Obrazki bloku z Dniepru. Trzeba je mieć zawsze w pamięci, kiedy ktoś kiedykolwiek będzie chciał traktować Rosjan jak dawniej.
No i dzisiaj chyba już gwóźdź do trumny wyznawców spiskowych teorii dotyczących Orlenu. W artykule z Interii przeczytać bowiem możemy, że uwaga, położona przy granicy z Polską niemiecka rafineria P C K w Schwedt jest preferowanym dostawcą paliw dla wielu polskich stacji benzynowych, a pochodzący z niej olej napędowy dominuje w ofercie szczególnie w województwach lubuskim i zachodniopomorskim. Zauważył w poniedziałek regionalny niemiecki dziennik
Märkische Oderzeitung.
z Frankfurtu nad Odrą. Tak więc to, co spiskownik tylko podejrzewał, okazuje się być prawdą, czyli że stacje w Szczecinie, Zielonej Górze dymały was, korzystając z niższych cen w rafineriach za zachodnią granicą i Orlen nie miał nic z tym wspólnego. A co ciekawe, jak dalej czytamy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, trzydzieści trzy procent paliw sprzedanych w Polsce pochodziło z importu, więc również to, że Orlen sprzedaje wszystkim, jest oczywistą nieprawdą. Tak więc na tę chwilę spiskownik jeden, wyznawcy spisku Orlenu zero. A w tematyce stricte dotyczącej naszego kraju znowu wrzucę slajd Longterma, który wypatrzył, że na Bloombergu artykuł o Rzeszowie jest najchętniej czytanym artykułem. Jeśli do tego dodamy, że WIG dwadzieścia jest wśród najlepszych indeksów w tym roku na świecie, to mamy obraz Polski, którą zaczynają interesować się wszyscy. Ze względu na co? Na to, że jest najlepszym krajem świata. O najciekawszych wskaźnikach z tego tygodnia porozmawiamy, myślę, w przyszły wtorek. A w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Raz jeszcze przepraszam za nieregularne teraz pojawiające się odcinki. Do usłyszenia. Cześć.